Cześć drogi widzu. Dzisiaj znowu G T A Online. Z racji tego, że ostatnio była porażka jaka była, yy, postanowiłem sobie troszkę zagrać w G T A Online. I co? I przypomnieć. Przypomnieć sobie, gdzie co było. Nie grałem jakoś tam dosyć długo. Zacząłem sobie robić tam przygotowanie do yy, Cayo Perico w kostkarce, tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię. Okej, zamówione, zamówionego mamy Avengera, więc lecimy powtórzyć tę misję jeszcze raz. W międzyczasie ostatnio sobie jeszcze przerobiłem trochę tego Avengera. Z racji, że yy, robię tę misję solo i żebym miał jak po prostu ją wykonać. Otóż tak się prezentuje teraz nasz Avenger. Zarejestruj się jako szef. Mam wrażenie, że wcześniej się trochę inaczej człowiek rejestrował do, do tych swoich organizacji, że tak powiem.
Have a good one.
Tak, tu były te główne misje i tą misję odpalmy sobie. Yy, niech będzie normalna, kupmy sobie kamizelkę. O no właśnie widać, że kasy mam bardzo mało. Dlatego chcę sobie zrobić Cayo Perico. Ale pieniądze sobie będę zarabiał poza odcinkami. Tutaj będę starał się tak bardziej nowości pokazywać, ewentualnie całość.
Okay, team leader, welcome to the maiden flight of the Los Santos Angels.
Przebrałem postać, żeby też nie wyglądała jak, jak Hitman.
We are inbound and cleared hot. Our target is a Merryweather field base located at the Davis Quartz mining facility. You'll be flying into restricted airspace with probable surface-to-air batteries and extensive ground reinforcements. Your objective is to engage the enemy, fuck shit up in general, and then land and recover a mobilized cache of whatever raw material they've been extracting. We need to know what the hell they're up to down there and get ahead of it. Good luck, T L. C R out.
Okej, no to lecimy. Musiał sobie chyba kupić statyw na mikrofon, bo go tutaj szturcham trochę.
Okay, team leader, comms all good? Good. Coords for Davis Quartz should be with you now.
Jego może tak będzie lepiej. Teraz żaden luk bombowy mi się nie przyda, mimo że go sobie tam mogę tworzyć.
Clear to engage.
Chyba R była właśnie widok.
Nothing like a bombing run to set the tone, right? <laughs> Don't worry, they got the transport with the raw material locked up in a military-grade container, so feel
Free to light this bitch up.
I przypomniałem sobie, jak autopilota się włączało. Muszę się zatrzymać w trybie tak jakby wiszącym i yy, wejść w M, duże pojazdy, Avenger i autopilot.
Fly smart. Remember, they got anti-air down there.
Także to się robi przez te menu interakcji tutaj. Zobaczymy, czy y, rakiety, które są auto namierzane, będą.
You are in restricted airspace. Divert your course or you will be shot down.
A wejdźmy sobie, przejdźmy w tryb chyba G.
These assholes have been busy.
O właśnie.
Better start prepping those bombs. Or fuck it. Do it however you want, as long as you bring the heat. As soon as those supply trailers are out of the way, we can move in and grab the raw material.
Wejdźmy sobie tam i sobie strzelajmy. Yy, mogę czy nie mogę? Chciałbym do przodu polecieć. Mogę, ale bardzo powoli to idzie.
Back to digging, bitches.
No zastrzelę cię? No. Jest centralnie przed, przede mną. Dobra, spróbujmy zrobić to tak. Teraz. O, nawet, nawet. Jakbym teraz wziął właśnie M. Avenger. Włączę autopilota. Wejdźmy sobie do ładowni. Tam mamy tego. Mam nadzieję, że nas nie zastrzelą w trakcie. I mamy jakieś działka. Usiądź. Co tu jest? Siadaj. Użyj wieżyczki. Mam nadzieję, że ona nie jest gdzieś u góry.
Hey, it's a quarry, right? Gotta be some more explosives or something down there if you can find them.
Porozpieprzajmy to w piździec.
Skąd on do mnie wali? Stąd? Nie, on gdzieś tu jest, koło drogi. Halo, gdzie jesteś? Dobra, nieważne.
Yes, sir. Hit 'em again.
No i znowu stuknąłem w mikrofon. Yy, gdzie są jeszcze te, tamte dwie? Tu jest jedna. I jeszcze... Tu jest jedna. Dobra.
Okay, I'd say that's enough. Now, let's bust open that container and grab whatever's in there. Keep one eye on your six.
Wejdźmy sobie do, z powrotem do kokpitu. I lećmy dalej.
I'd land the Avenger close to the container.
A, on tu koło mnie był.
Just load up and get out of there.
Wyłącz tego autopilota, ja. Avenger, wyłącz. Ciekawe, ile mój ten wytrzyma bomb. Centralnie poleciała w ten. Nie no, beznadziejne to jest. Dobra. Nie chcę pisać R. Lądujmy. G, wysuń podwozie. Ciekawe, ile razy zginę, bo wyszedłem z samolotu. Ja miałem jetpacka. Mam jakieś rakiety? Mam coś.
No to było mistrzowskie z mojej strony. Nie będę mówił, że nie. Zamiast wejść w celowany. Teraz mam bardzo mało życia. Ale mam przekąski. Tak, yy, gdzie tu był styl? Nie. Właśnie, to jest tak jak się miało duży od, odstęp od grania. Ekwipunek, przekąski. Nawet pancerz mamy chyba. Nie mamy pancerza, dobra.
We lost the fucker!
Gdzie on tu jest? Dobra, nieważne, najwyżej przyjdzie do mnie. Prosto w serducho dostałem. Myślałem, że tak się rzuci w jakiś piank. Aha, takie coś mieliśmy za...
Okay, so our intel says the raw material's ready to roll. Should be on the back of an off-road transport inside the container.
zawinąć.
Probably easier to just park the whole thing right in the Avenger, but you can drive it out of there too if you try to break a sweat.
Chyba już gierka mi się nie przywiesza, aczkolwiek nie wiem, czym to było spowodowane. Ponieważ no, zmniejszyłem trochę detali.
Got more
Może, może to widać na nagraniu, może nie. No ale lepiej mieć troszkę gorsze detale niż, yy, niż co? Niż żeby gierka się wieszała co chwilę. Oni mają zamiar do mnie tak ładować? Czego? Mam coś innego? Chyba przylepna, mołotow, pistolet zwykły, rewolwer, samonapinający, taki sygnałowy, no nic.
How you doing out there?
S M G muszę mieć.
You taking on these clowns? 'Cause trust me, this is just the start.
Mam nadzieję, że mnie nie celną.
Merryweather's everywhere right now. Seizing illegal imports, scooping up defense industry contracts, you name it. Plus, whatever the hell they we're gonna be busy.
Jak się zatrzymam, to może być różnie. Dobra, rozpieprzają swoich jak na razie. No trochę ich tam jest. Trzeba wystrzelić kierowcę najważniejsze, a dalej to już może się dziać co chce. Zanim on się przesiądzie, to... I mapa mi się zbugowała, jadę obok autostrady. To lekkie przesunięcie mam. Lecą? Ciekawe, czy się wpierdolą w ten most.
Nam każą zjeżdżać. No zobaczcie, jak mi się mapa przesunęła. Drogi! Został chyba tylko jeden helikopter.
Yeah, they're giving up. They probably got enough to deal with back at the quarry, thanks to you.
Rozpierdolili się chyba o te mosty.
Let's bring it on. R T B, y'all.
O, nie tędy. Ale naprawimy ten błąd. O, tu mi tak jakby się mapa naprawiła.
All right, let's see what these assholes have got for us.
Byłem w punkcie.
L S A just set up shop, people.
Okej, to naprawiłem swój błąd. szesnaście tysięcy, niedużo. Okej, i znowu trzeba Avengera zamówić, podejść do kokpitu. I tak w koło. Avengers prowadź. Jakby się respił gdzieś bliżej, to... Nie, no całkiem blisko się respi. To nie ma tragedii. Nawet nie ma co samochodu kraść. Druga misja. Na czym będzie polegać druga misja?
All right. What's up, Chief?
Yy, halo? Ja? Na głęboką wodę. Dobra. Przejdziemy Merryweather, bynajmniej spróbujemy. A jakby wziął trudny? Dobra, na razie na normalnym przejdzie. Fajnie, że się da tę misję w pojedynkę robić. Czemu na Cayo Perico nie mogę tym lecieć?
All right, people, round two. Now, it ain't exactly news that smuggling's big business in Los Santos. But here's what is new. Merryweather cozying up to law enforcement to crack down on illegal imports. Every shipment they confiscate, they keep half for themselves and sell it on. So they just shot down a few planes over the water. I say we get there first, pick 'em clean. So we got new cameras hooked up to the Avenger turrets, and the tech is next level. These smuggler planes always carry a bunch of decoy cargo in case they're stopped, but we're only after the good stuff.
Tutaj, gdzie jest ten drugi ładunek?
This check should mark the right cargo metal, water, whatever.
Dobra, lecimy pierw do tego. On jest trochę bliżej. Mogłem sobie to od razu sprawdzić.
Hey, I think Merryweather's catching wind of what we're up to out here. So find the cargo and keep your eyes open. If you run into anybody, you better believe they're armed. Okay, start checking those cameras to find the cargo.
Dobra. Autopilot sobie włączmy. Jakieś kamery mam przejrzeć. A. Dobra, wiem. Czym to było? E? F? F to się wysiada. No i dupa. Zajebie mnie. Tam jest jakaś skrzynka, widzę. Po... Popłynę po nią. Ciekawe, jak ja wejdę do Avengera z powrotem. Powietrze, na szczęście mam oddycharkę. O nie, strzelaj do mnie, przestań. Ja skąd oni wiedzą, że strzelają właśnie w tą stronę, akurat we mnie, tak?
No przestań, no nie możesz mnie widzieć. Pierdalaj, jak znalazłem ten skrzynkę, to teraz będziesz do mnie strzelał. Nie, no znów będzie porażka? Daj mi coś ciekawego. Kurwa mać, raz, dwa, trzy. Ja wam tu dam. Duże pojazdy, Avenger i co... Yy... Dobra, fajnie. To jest taka opcja. Bo chyba tak musiałem zrobić, bo tu jest ten jetpack z tego. Jetpack, który jest w Avengerze, którym pierwszy raz w sumie lecę. To lata się nim jak. A jak mam, a jak mogę wejść do środka? Mogę wejść? Tak, latam jak potłuczony. Nie mam tu rakiet? Wiedziałem, że to się to skończy, wiedziałem. Dobra, ale mam drugą szansę, żeby ich rozjebać. Dobra. Tak, do hangaru mi to zwróć.
I tu nie mogę. Jak zadzwonię sobie do mm, Merryweather? Tak, okradam ich i od nich będę samoloty brał. Nie mogę. Dobra, nieważne. Pożycz mi samochód. Trochę wolny sobie ten samochód wybrałem, no ale co zrobisz? Człowieku, nie widzisz, że strzelają do mnie? No to jak gdyby nigdy nic tam. Kurwa, nie zebrałem tego, bo mnie zajebali. No faktycznie. O Boże, ciężka jest ta misja w pojedynkę. To mogę sobie przywołać. Buzzarda, hydrę chcę. O, obecnie jest niedostępna. Fajnie, dzięki. Jeszcze raz, chyba Avengera, no. To zrobię, no. Rozpierdolę. Dobra, lecimy jeszcze raz zebrać tą, ten ładunek. Ten ładunek jest na drodze.
No jest, a ja go nie zebrałem, jak, jak idiota. Nie zbiorę go, tak? Muszę wysiąść. Proszę mnie nie wkurwić. Skąd? Kolejny jakiś kurwa leci, ja pierdolę. Nie możesz mieć tyle tych. To jest wbrew przepisom B H P. Lecę stąd, pizdu. Ciekawe jaka będzie następna misja. Szkoda, że nie mogę używać tych wieżyczek tak zdalnie z kokpitu jakby.
Shit. I was worried Merryweather might already have a salvage crew over at this next spot.
Nie, ten klawisz, bo G jest obok F. No nie. Że pojazdy Avenger sprowadź. Perfekcyjne lądowanie.
Ja pierdolę. Dobra, ale poprawimy to w następnym, w kolejnym materiale. Przemyślę to, jak to zrobić i podejdziemy do tego jeszcze raz. Z tej strony, yy, znaczy ode mnie, z mojej strony tyle. Trzymajcie się. Hejos.